Varius Manx w R M F Classic, a w związku ze słowami, które przed chwilą zabrzmiały na naszej antenie, my właśnie po raz dwunasty postanowiliśmy rozdzwonić dzwoneczkami grudzień. Jeżeli w którymkolwiek momencie grudnia, od dzisiaj do dwudziestego szóstego, będziecie czuli się może nie najradośniej, włączajcie R M F Classic, my tutaj jesteśmy zawsze w gotowości do niesienia wszelkich ilości radości. Ładnie się ułożyło, to i tak to zostawmy. Jamie Cullum jest jednym z tych, którzy niosą radość tego grudnia na naszej antenie.
First of December, and here come the songs. I look at you and think, what could go wrong? 'Cause it's Christmas.